Top 5 najlepszych ćwiczeń na klatę. Na piątym miejscu jest rozpiętka na bramie jednorącz. Mega fajne ćwiczenie, bo jako chyba jedyne pozwala trenować jednego cyca naraz. Zapierając się ręką na ławce, jesteś w mega stabilnej pozycji. Ćwiczenie to pozwala na mega dobre rozciągnięcie, no i spięcie. Na czwartym miejscu są rozpiętki na bramie, ale oburącz. Co tu powiedzieć, no super rozciągnięcie, super dopięcie, ale robisz je oburącz. Po krótkim namyśle jednak to ćwiczenie powinno być na piątym miejscu, ale nie chce mi się zamieniać ich miejscami. Na podium znalazły się rozpiętki na pec deck. Są zajebiste, bo w przeciwieństwie do poprzednich oferują o wiele stabilniejszą pozycję, no i ciężej spierdolić technikę. Na przedostatnim miejscu znalazło się wyciskanie hantlami, które zajebiście przeciąży ci klatę i pozwala na całkiem okej rozciągnięcie. Jest to po prostu zajebisty ruch. Królową ćwiczeń na klatę jest oczywiście wyciskanie na ławie. Mega męskie ćwiczenie pozwala na bardzo dobre, progresywne przeciążanie. No i w sumie ani nie rozciąga dobrze klaty, ani dobrze jej nie dopina. Jest to po prostu na tyle przyjemne ćwiczenie, że na pewno przyłożysz się wystarczająco, żeby klata urosła. Daj znać, jakie jest twoje ulubione ćwiczenie na klatę.